Panie i panowie, witam serdecznie w drugim meczu Best of Three grupy A Brony Tournament. Jesteśmy w grupie A i teraz będzie drugi mecz. Jest obecnie 1-0 dla Cieja. No nie wiem. Widzieliśmy słabą grę ze strony Pesgenu. Aha, może jeszcze przedstawię, kto jest na tym. Stan osobowy się nie zmienił, jest ze mną Trebuch.
Jej, witam wszystkich ponownie.
Tak. No dobra. To chyba będziemy jechać. Nie ma co przedłużać.
Chyba tak.
No dobra, to 3, 4. W lewym górnym rogu mamy Blue Zerga. Może włączę górę Cieja. I w prawym dolnym rogu mamy czerwonego Protossa, czyli Paszko. Szczęścia życzę. Jesteśmy na mapie Ohana. Czyli co? Main chroniony z rampy, łatwy do obrony natural. Przez, też tutaj jest platforma, ale jest też druga platforma zagrodzona skałami oraz trzecia baza, już taka trochę gorsza do ochrony, ale z tego, co widzimy na różnych turniejach i tak dalej, to zazwyczaj te wszystkie trzy bazy są brane od razu przez graczy. Plus potem mamy czwartą bazę trochę wysuniętą do przodu, tutaj za takimi krzaczkami, oraz piątą bazę na wzniesieniu po lewej stronie. No mapa jest symetryczna.
Połowicznie chronioną przez kamienie.
Tak jest, tak jest. Po środku mamy jeszcze dwie wieże Xel'Naga i to jest chyba właściwie wszystko, co możemy powiedzieć o tej mapie. No dobra, w tym czasie ze strony Cieja idzie scout w postaci dwóch nadrządców. W jego bazie jak na razie powstają dronki. I zaraz powinniśmy zobaczyć tu spawning pool, czyli nieckę rozrodczą, tak jest. A w tym czasie u Paszki pojawia się brama, drugi pylon i już jeden pylon stoi.
A zwiadu jak nie było, tak nie ma.
Nie, jak widzimy, Paszko nie stawia tutaj na zwiat. No i w tym czasie mam też bojową dronkę, która leci do przodu, żeby zeskautować. Aj, prawie dronka by się wdarła na miejsce stawiania rdzenia cybernetycznego przez Paszko. No ale niestety nie urwał tym paru sekund.
I jak na razie dronka zeskautowała całą bazę Paszki.
Tak jest. Ciej dokładnie wie, na czym stoi, ma nad jego bazą jeszcze trasy Overlorda i to się raczej... No zobaczmy, dronka jak na razie nie ma dosyć i w tym czasie atakuje Pylona. A Paszko jest dosyć, właśnie się zawolował i nie ma jak się obronić przed tym atakiem. <laughs> No, sytuacja dosyć kuriozalna. Kuriozalna.
A w tym czasie powstaje exp u Zerga.
Tak jest. Powstaje exp natural. Mhm. No zobaczmy, co na to bojowa dronka. Już prawie zebrała całą tarczę, ale jednak pojawił się szybko Zelota, który
Uniemożliwił dalszą konsumpcję.
<laughs> dokładnie uratował swój budynek. No dobra, mamy znowu skauty nad rządcami ze strony Cieja. Jeden stoi tutaj w czwartej bazie, pilnuje, żeby tu się przypadkiem jakieś promienie otchłani nie wymknęły bokiem. Bo tak ten pylon to podejrzewam, że Paszko może pójść tą samą drogą co w ostatniej grze. W tym czasie idzie też drugi tropiciel i mamy dwa zerglingi wysłane do obstawienia wieży Xel'Naga.
I zwiadowczego zelotę.
I tak, i zwiadowczego Zelotę, który właśnie dochodzi do naturalu swojego przeciwnika, ale mamy tu królową, tak więc myślę, że za dużych strat tutaj nie wyrządzi. W tym czasie też w mainie Paszko zabije jednego od nadrządcę Cieja. No i znowu stagnacja. Zobaczmy obecnie co do Ctrl A. Muszę się nauczyć skrótów klawiszowych. Zaopatrzenie robotników mamy 20 do 17. Taki średnio imponujący wynik. Tym bardziej, że jak na jednej kryształy powinny być 3 próbki, no to powinny być te 24 na minerały plus 6 na gaz. Tak więc no ani jeden gracz, ani drugi nie wydobywają z maksymalną przepustowością.
O, powstają je dwójka Gwiezdnych Wrót po stronie Paszko.
I także powstanie już jeden promień otchłani, ale ja w tym czasie jestem tutaj przy wieży Xel'Naga. Wychodzą 3 karakany z bazy Cieja.
Karakany przeciwko promieniom otchłani jest znowu tak jest.
Ta sama taktyka.
Pytanie, czy ciej się da na to nabrać. Tylko Paszko robi znowu ten sam błąd. Jedzie cały czas na jednej ekspansji. Jest 8. minuta i raczej nie widać, żeby coś się miało w tym kierunku zmienić. Mam już... Nie, mam nadal jeden promień otchłani gotowy. No nie.
Jak tam produkcja? Otworzy się już drugi.
Mhm. Mamy także upy ze strony gracza Zerga 1 na 1. Dochodzi jeden karakan oraz...
Przyspieszenie dla nadrządków i zagrzebanie.
Tak jest. A w tym czasie Paszko sabotuje swoje jednostki i niszczy pylona. Bo się zawolował i teraz biedaczek nie może wyjść. Już widzimy te dwie próbki. Czyżby ekspował? Czyżby posłał? Nie, nie ekspuje. Chyba że będzie chciał ekspować w trzeciej?
Chyba że od razu na trzeci exp. Chyba tak.
Nie, widzi, że jest tu nadrządca i zrezygnował.
No cóż.
W tym czasie tu nam się ciej zbroi. Ma już 10 karakanów. A, 5, 3.
Na dwa promienie otchłani.
Tak jest. No cóż, a te biedne próbki ciągle latają i szukają jakiegoś wolnego miejsca, gdzie nie ma nadrządców, no ale... No niestety, ciej się zabezpieczył przeciwko takiej okazji i bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
<clears throat> Trzy promienie otchłani, powstaje kolejny.
Tylko też wybudował te trzy gwiezdne wrota, ale obecnie jego wydobycie minerałów na tyle nie pozwoli, żeby tak produkować na 3 na raz. Zobacz, mamy obecnie 12 próbników przy minerałach. No, spokojnie mógłby jeszcze 4 dobudować, żeby wydobywać jednak trochę więcej tych minerałów. Ale zobaczmy, powstaje ekspansja ze strony Paszko i to powstaje w takim dziwnym miejscu, bo praktycznie po drugiej stronie mapy, zaraz przy miejscu na trzecią bazę Zerga.
I przy okazji tak czy siak Ciej wie, że ta baza powstała.
No, tak jest, mamy tutaj nadrządcę nad jego przyszłym Nexusem. No naprawdę nie rozumiem ruchu ze strony Paszko. Jeszcze żeby to wszystko było ukryte, no to okej. Pomysł fajny, bo przeciwnik nie widzi i się nie spodziewa takiego ruchu, nie? Że Nexus będzie zaraz pod jego drzwiami. Ale w tym wypadku to ja bym to olał i robił w naturalu.
Powstały tutaj już dwa działka fotonowe, powstaje trzecie. No ale w tej chwili idzie push ze strony Cieja, ma tutaj <laughs> 5 hydralisków,
No i niestety prawdopodobnie exp już nie będzie istniał za chwilkę.
10 karakanów, nie, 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 to nawet nie ma co gadać. Apy 1 na 1 zniszczy tego pylona i koniec. To nic nie da.
Jeszcze żeby całkowicie działka włączyć, musiałby dokładnie zniszczyć drugiego.
No dobra, ale przyjmijmy, że to miało odwrócić uwagę, bo w tym czasie idzie push ze strony Paszko, który się niestety wtrynił na Overlorda i Ciej go teraz mógł przejrzeć, dlatego teraz widzimy odwrót jego jednostek.
Tak, dlatego Ciej wraca.
Tak, Nexus nadal stoi. Te promienie otchłani już zaraz osiągną bazę. Też jeszcze zobaczę na minerały.
Ciej wysokie dosyć nadwyżki.
Wydobycie jest 100 800 do 500. No i nie, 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 proszę pana, to jest bez sensu.
I promienie otchłani natknęły się na hydralisk.
Ledwo uciekł. Promień otchłani, <laughs> widzimy tutaj jest 16, tak, 16 życia.
Na 16 punktach życia.
No niestety, Paszko źle to zagrał, nie wygląda to dla niego ciekawie. Widzimy też, tu jest jeden pełzacz zarodnikowy w jego ekspie, znaczy w naturalu. No ale obecnie on ma tutaj 16-17 hydralisków, no przepraszam bardzo, ale nie widzę, żeby 5 promieni otchłani mogło <laughs> im zagrozić. Tym bardziej, że tu mam jeszcze królową i pełzacza w środku.
To jest dosyć poważna już siła.
No ale jak widać, Ciej się też tym nie przejmuje i teraz znowu atakuje na bazę, która znowu postawiła parę wieżyczek, ale też w tym czasie jest kolejny atak na bazę na expa. Widzimy, wraca tymi jednostkami, ale zostawił wreszcie zmyślnie karakany, tak żeby też trochę tutaj uszczuplić te zasoby przeciwnika. No i padają promienie otchłani, już zostało 2, 1. Czy ucieknie?
Jeden uciekł.
Uciekł, uciekł. A jedna wieżyczka się wybroniła.
Minimalnie. Ale się wybroniła.
Ale obawiam się, że to jest koniec, bo Paszko już nie ma siły na takiego pusha, już obecnie idzie ta horda hydralisków.
Ten pylon nie zdąży się zbudować.
Hydraliski przeciwko budynkom nie są jakieś najlepsze, ale jednak 25 hydralisków przeciwko jednej wieży,
Wiesz, 25 jednostek to praktycznie każda jednostka jest potęgą, jeżeli jest jej 25. To już jest jednak duża liczba.
zwłaszcza krążowniki.
Albo kariery.
Tak.
No i niestety ten Nexus spadnie, przetrwał 3 ataki, ale no niestety wszystko ma swój koniec. No dobrze, zobaczmy, co się teraz tu dzieje u Paszki.
U Paszka już 4 kariery mówię, promienie otchłani kakają.
Tak jest, teraz wreszcie uruchomił produkcję na maksa. Kolejek nie ma, ale jednak produkcja jest nieustanna. Dorabia teraz dodatkowe próbniki, ma ich już tutaj 14. A jeszcze tutaj Ciej skautuje, czy przypadkiem jego przeciwnik nie zrobił drugiej takiej ukrytej bazy. No ale jak widzimy jednak za mało minerałów. Jeszcze sprawdza czwarte miejsce na bazę. Piąte ma obstawione cały czas. Jeszcze pewnie...
Teraz pewnie sprawdzi trzecie miejsce, tak?
Tak. I wejdzie od boku do naturala. A w naturalu Paszko...
Na którym spodziewał się expa, który się dopiero buduje.
<laughs> Tak. Paszko dopiero teraz postanowił <laughs> zbudować expa, no. 19 minuta nastawiania Nexusa w naturalu. Powiem szczerze, jest to trochę za późno jak na mój gust. Tak jest, Nexus został anulowany i w tej chwili Ciej robi atak na główną bazę. Mamy tu jedynie dwa działka oraz 8 Void Ray.
8 promieni otchłani.
Nieźle, nieźle, szybko się wybudował. Ale hydraliski mają apy 1 na 2, 2 do ataku. Podczas kiedy promienie otchłani nie mają nic, mają 0 na 0 na 0.
A niestety...
Niestety padają.
I w tym momencie promienie otchłani są zjadane przez hydraliski.
Tak, to jest koniec. Obecnie siły Paszki to jest jeden tropiciel i jeden promień otchłani. Drogi Paszko, nie przeklinamy, ale to prawda, spieprzyłeś tą grę, mogłeś to zagrać lepiej. No ale no cóż, bywa, to jest rozgrywka. Więc obawiam się, że tak jest, mamy GG, Ciej wygrywa 2-0, dzięki temu zapewni sobie prowadzenie w grupie A. No i prawdopodobnie wyjście do etapu 1/4 finału, do ćwierćfinałów.
Ten mek był już naprawdę interesujący. Parę pushów ze strony Paszko, no nieudanych, ale jednak.
No, owszem, Paszko jedynie co to popełnił ten sam błąd, brak wcześniejszego expa oraz no w sumie samym błędem było to, że się tak czepił tych promieni otchłani, gdyby też poszedł w jakieś stalkery albo zeloty do jakiegoś takiego wsparcia naziemnego, no, mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać.
I przede wszystkim więcej expów.
Więcej expów, chociaż żeby jeden exp zrobił. Ale też Ciej zagrał tylko jednego expa, podczas kiedy w ciągu 20 minut mógłby się bardziej rozwinąć swoją ekonomię i potem pójść na przykład w jakieś jednostki latające.
Tak.
Natomiast też on się uporczywie trzymał tych swoich karakanów i hydralisków. No, jak widzimy,
Taktyka przeciwko latającym jednostkom jest wyśmienita.
taktyka... Tak, tak. Nie wiem, co by się działo, gdyby Paszko poszedł w inną taktykę, czy wtedy jakoś Ciej by inaczej to zareagował, no ale już tego się raczej nie dowiemy. Chyba że z kolejnych meczy jeszcze w grupie A... W grupie A, tak jeszcze powiem, bo były małe przetasowania, miał grać Dabu Protossem, ale dostałem niedawno informację, że jednak nie będzie mógł się stawić. No cóż, różne są rzeczy, my mamy obecnie lipiec i no, ludzie wyjeżdżają na wakacje, ale pojawił się szczęśliwie na forum człowiek o niku Masłonator. Zobaczymy, nie wiem, czy będzie grał, bo okazało się, że jest to gracz dosyć, dosyć, dosyć bardzo pro z Ligi Diament, który ostatnio grał w turnieju w ćwierćfinale z Nerciem.
Tak, na bardzo wysokim poziomie.
Nie wiem, o ile pamiętam, to przegrał, ale no jednak myślę, że <laughs> nasi zawodnicy mogą mieć z nim zerowe szanse. Zobaczymy.
Były propozycje gry 3 na 1.
Tak, <laughs> ale jednak te trzy osoby się nie zgodziły. <laughs>
Tak.
No zobaczymy, jak już to Masłonator powiedział, że nie będzie chciał grać Teranem, którym zwykle gra, tylko jak już to inną rasą, którą jest, którymi podobno nie umie grać, ale no raczej wątpię, jak ktoś umie grać jedną rasą, no to jednak jest też wyskilowany na innym. No dobrze, no to z tej strony wszystko. To był pierwszy mecz Best of Three pesgenu kontra Ciej, grupa A, turnieju Brony Tournament 2012. I streamował tutaj dla Was Eridor i ze mną poprzez magię internetu oraz Skype'a był Trebuch.
Tak.
Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy już na kolejne filmy z kolejnych rozgrywek, bo trochę ich tu jeszcze będzie. 4 grupy po 3 graczy i potem ćwierćfinały, półfinały, finał i mecz o trzecie miejsce.
Półfinały i finały.
Tak więc dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia wkrótce.